Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Zdarzyło się, że Jezus, zmierzając do Jeruzalem, przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Gdy wchodzili do pewnej wsi, wyszło naprzeciw niego dziesięciu trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno zawołali: Jezusie Mistrzu, ulituj się nad nami. Na ten widok rzekł do nich: idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem, padł na twarz u jego nóg i dziękował mu, a był to Samarytanin. Jezus zaś rzekł: czyż nie dziesięciu zostało oczyszczonych? Gdzie jest dziewięciu? Czy się nie znalazł nikt, kto by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec? Do niego zaś rzekł: wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Oto słowo Pańskie. Piękna patriotyczno-religijna dekoracja w naszej świątyni. To wszystko, na co dzisiaj patrzyliśmy, zapewne jeszcze bardziej przybliża naszemu sercu tą datę jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. To data na pewno symboliczna, data przekazania przez Radę Regencyjną władzy nad Wojskiem Polskim Józefowi Piłsudskiemu. Po stu dwudziestu trzech latach zaczyna się proces odzyskiwania niepodległości. Specjalnie mówię o pewnym procesie, który się wtedy rozpoczął, odzyskiwania niepodległości. Nie dokonało się to zbyt szybko. Była to pewna droga, którą musiał przejść nasz naród, aby zobaczyć swoje uzdrowienie, swoje oczyszczenie. Dlatego, jak pamiętamy doskonale z lekcji historii, w bólach rodziła się nasza ojczyzna. Historia przypomina również tarcia polityczne, które miały miejsce wewnątrz samego rządu.
To, że musieliśmy też wkrótce stawić zbrojny opór bolszewikom w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, mając świadomość, że chcą oni nas zawładnąć, oni, którzy mają zupełnie inną wizję człowieka, narodu, pochodzenia, przeznaczenia, wartości, które mogą ukształtować dojrzałe życie człowieka indywidualnie, ale też i każdego narodu. A przez pogranicze Samarii i Galilei przechodził Jezus. Ten, bez którego człowiek nie potrafi siebie zrozumieć, jak przypominał drugiego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku w Warszawie dziś święty Jan Paweł drugi. Jezus jest kluczem do zrozumienia historii, do zrozumienia każdego człowieka. Bez Chrystusa nie możemy zatem zrozumieć, kim człowiek jest, skąd pochodzi. Nie możemy zrozumieć, czym jest naród. Nie możemy zrozumieć, jaki jest jego ostateczny cel, przeznaczenie. I temu przechodzącemu Jezusowi naprzeciw wychodzi dziesięciu ludzi. Ludzi, którzy doświadczają bólu, odrzucenia, niepeł-, niepewności losu, bez perspektyw. Jakże bliscy są tym wszystkim, którzy w tym czasie doświadczają koronawirusa, innych chorób, gdy może czują się w jakiś sposób odizolowani, może jakoś odrzuceni, zostawieni sobie, choć w tym wszystkim przecież tak wiele wyciągniętych do nich rąk, ale szukają uzdrowienia. Być może krzyczą jak owi trędowaci: Jezusie, zmiłuj się nad nami. sto dwadzieścia trzy lata tak krzyczał naród polski, doświ-, doświadczający pozbawienia swojej państwowości, swoich granic. To głos chorych, ale i tych wszystkich, którzy tęsknią za prawdziwą wolnością. Do nich Jezus kieruje zaskakujące słowa, inne zupełnie niż przy pozostałych uzdrowieniach. Idźcie, pokażcie się kapłanom. Idźcie do świątyni, do kapłanów.
Wydawać by się mogło, jakże te słowa są trudne dla osób chorych, cierpiących. Myśleli, że teraz od razu Jezus ich uzdrowi, zdrowi wrócą do swoich domów. A tu jeszcze zadanie. Trzeba pójść do tych, których się bali, bo jako trędowaci przecież z daleka musieli krzyczeć: nieczysty, nieczysty. Zaryzykowali. Zaufali Jezusowi. Wbrew temu, co podpowiadała logika społeczna. Wyruszyli w drogę i jak czytamy w dzisiejszej Ewangelii, właśnie podczas tej drogi, w którą wyruszyli, dosta- doznali oczyszczenia. Zobaczmy, że przypominają nam się tu słowa psalmu: Pan to sprawił i cudem jest w naszych oczach. Ich nie trzeba było przekonywać. Oni sami sobie tego cudu nie wyprosili. Oni zdrowia sobie sami nie załatwili. Oni wiedzieli, skąd przyszło ich oczyszczenie. Wiedzieli, kto to sprawił. Wtedy jeden wrócił głośno chwaląc Boga, upadł twarzą do Jego stóp i dziękował Mu. Jeden. A gdzie dziewięciu? Przypisali cud komuś lub czemuś innemu. Siostry i bracia, jakże pięknie ta Ewangelia rzuca światło na historię naszej ojczyzny, na historię życia tych, którzy stanowią nasz naród. Ilu statystycznie przychodzi, by za ten cud przywrócenia niepodległości podziękować Bogu. Ktoś powie, trudne warunki, ograniczenia miejsc w kościołach. Ilu wywiesiło dzisiaj flagi przy swoich domach? Ciężko? A ciężko było walczyć o ojczyznę? Ile osób zanosi codziennie modlitwę za ojczyznę, za tych, którzy nami rządzą, tak jak mówiło dzisiejsze pierwsze czytanie? Trudno. A odzyskać niepodległość było łatwo?
Nie chodzi o to, że Panu Bogu coś damy, bo nic Mu nie damy. Jego dar jest zawsze darmowy. Ale ograbia siebie z wielkiego daru ten, kto nie potrafi przyjść i podziękować za ten dar Panu Bogu. Nie wiem, czy zwróciliśmy uwagę, słuchając słów dzisiejszej Ewangelii, że w odniesieniu do tych dziesięciu został użyty termin, że zostali oczyszczeni. Oczyszczeni zewnętrznie z choroby na jakiś czas. Natomiast tylko w odniesieniu do tego jednego, który wrócił do Chrystusa, by Mu podziękować, autor biblijny używa słowa został uzdrowiony. To zasadnicza różnica. To już nie jest tylko gdzieś zewnętrzne oczyszczenie, ale głębokie, przenikające duszę i ciało uzdrowienie. Dzisiaj modlimy się właśnie o nieustanne uzdrowienie naszej ojczyzny. Po tysiąc dziewięćset osiemnastym roku do dziś niewielu przychodzi, by podziękować. Szybko pojawia się pokusa przypisania sukcesu geniuszowi człowieka. Tak to jest, że często gdy Bóg przyjdzie nam z pomocą, to później szukamy sobie jedynie jakichś ludzkich wyjaśnień. Tak jest w życiu społecznym, narodowym, osobistym, ale i uczciwie powiedzmy religijnym. Wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Wstań, Polsko, tylko wiara może przynieść ci prawdziwe uzdrowienie. Amen.